Hej, cześć, siemano wszystkim. To jest zestaw za około cztery tysiące pięćset złotych. Udało się nam tu już zmieścić dwunastą generację i mamy tutaj i trójkę dwanaście tysięcy sto F. Jest to czterordzeniowy procesor ośmiowątkowy. Taktowany jest on trzy i trzy gigaherca, a maksymalnie w trybie turbo cztery przecinek trzy gigaherca. Jest to już procesor wykonany w procesie technologicznym dziesięć nanometrów. Ta i trójka ma T D P o wartości sześćdziesięciu pięciu watów i ma dwanaście megabajtów pamięci podręcznej poziomu L trzy. Jak widzicie, do tego zestawu wybrałem wersję O M z bardzo prostego względu, jest około dziesięć złotych tańsza od wersji Box, a jako że w zestawie mamy dedykowane chłodzenie, stwierdziłem, że nie ma sensu brać wersji Box, więc wziąłem wersję O M. I ta i trójka w wersji O M kosztuje pięćset dziesięć złotych i sześćdziesiąt siedem groszy. Przejdźmy do już wspomnianego chłodzenia, a jest nim Spartan pięć od SilentiumPC. Jest to oczywiście kompatybilny z dwunastą generacją, a bardziej można powiedzieć, że z L G A tysiąc siedemset. Obsługuje do stu sześćdziesięciu watów, jeżeli chodzi o T D P, więc nasza i trójka będzie tutaj jak najbardziej wspierana. Chłodzenie to ma dwa ciepłowody, z których każdy ma sześć milimetrów. Radiator chłodzenia chłodzony jest jednym stu dwudziestomilimetrowym wentylatorem, którego maksymalna prędkość obrotowa wynosi tysiąc pięćset obrotów na minutę i chłodzenie to kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do płyty głównej, a jest nią Gigabyte B sześćset sześćdziesiąt M D S trzy H z pamięciami D D R cztery jeszcze. Jest to oczywiście płyta na sokecie tysiąc siedemset, na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt. Mamy tutaj w niej cztery sloty na pamięć RAM. Mamy tutaj może nie jakieś duże, ale mamy chłodzenie sekcji zasilania, co dla niektórych może być ważną informacją. Zintegrowana karta sieciowa obsługuje tu już prędkość dwa i pół gigabita na sekundę, co z pewnością niektórym się może przydać. Mamy też na płycie dwa złącza M dwa oraz cztery złącza SATA trzy. Na panelu tylnym mamy tutaj wyjścia wideo, z których nie będziemy korzystać, a jest to V G A, dwa razy DisplayPort i jedno złącze H D M I. Z innych złączy mamy tutaj P S dwa do podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki, jedno złącze R J czterdzieści pięć do podłączenia się z siecią, dwa złącza U S B dwa zero, trzy złącza U S B trzy dwa gen jeden, jedno złącze U S B trzy dwa gen dwa w standardzie U S B C oraz trzy złącza audio. Płyty na dwunastą generację niestety nie są najtańsze, bo ta płyta kosztuje pięćset dziewiętnaście złotych i pięć groszy, ale z tego co widziałem obecnie płyty na dziesiątą czy jedenastą generację na sokecie tysiąc dwieście też drożeją i ta różnica po prostu już jest mniejsza, stąd też w tym zestawie znalazło się i trójka dwunastej generacji. I tak jak już wspominałem, płyta kosztuje pięćset dziewiętnaście złotych i pięć groszy. Przejdźmy do pamięci. Są to dwa moduły, każdy o pojemności osiem gigabajtów, łącznie więc mamy szesnaście gigabajtów.
Pamięci te taktowane są trzy tysiące dwieście megaherców i mają opóźnienia C L szesnaście. Chciałem użyć tu pamięci nieco szybszych, ale sprawdzając szybko ceny okazało się, że żeby mieć w tym zestawie najtańsze pamięci trzy tysiące sześćset megaherców i C L szesnaście o tej samej pojemności, trzeba dołożyć minimum sto pięćdziesiąt złotych, a wydaje mi się, że to jest dość duża kwota. Kiedyś ta różnica między tymi pamięciami była zdecydowanie mniejsza. Te pamięci kosztują dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do karty graficznej. Wybór padł tutaj na R T X trzydzieści sześćdziesiąt. W bardzo podobnym budżecie możecie też kupić R X sześć tysięcy sześćset X T, czy już dostępnego sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt X T. Jednak niestety, jeżeli chcemy się zmieścić konkretnie w budżecie do cztery tysiące pięćset złotych, no to mamy miejsce tak naprawdę tylko na tego R T X trzydzieści sześćdziesiąt, ponieważ z tej trójki on jest po prostu kartą najtańszą. Jeżeli byśmy chcieli wspomniane te karty A M D, musielibyśmy do tego zestawu dołożyć jakieś plus minus dwieście trzysta złotych. Ale przejdźmy już do tej karty graficznej. Jest to karta Palita w wersji Dual O C. Rdzeń tej karty taktowany jest tysiąc trzysta dwadzieścia megaherców, w trybie Boost tysiąc osiemset trzydzieści siedem megaherców. Karta ma dwanaście gigabajtów pamięci typu G D D R sześć taktowanej piętnaście tysięcy megaherców. Z wyjść wideo mamy tutaj trzy złącza DisplayPort i jedno złącze H D M I. Karta do zasilenia wymaga jednej wtyczki ośmiopinowej i producent zaleca tutaj zasilacz o mocy minimum pięćset pięćdziesiąt watów. Karta graficzna obecnie jest na promocji i kosztuje dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Przejdźmy dalej do dysku, a w tym zestawie znalazł się dysk Lextara N M sześćset dwadzieścia. Patrząc na jego specyfikację, wydaje się być on lepszy od tego dysku, który ostatnio używałem, dysku Kioxia, i jest też od tego dysku o dwadzieścia złotych tańszy, więc stąd wypadł wybór właśnie na ten dysk. A przechodząc właśnie do jego specyfikacji, jest to dysk oczywiście na M dwa i ma interfejs P C I Express N V M E. Odczyt tego dysku wynosi trzy tysiące trzysta megabajtów na sekundę, zapis trzy tysiące megabajtów na sekundę. I właśnie z takich różnic między nim a tym dyskiem Kioxia jest to, że dysk Kioxia miał T B W czterysta terabajtów, ten dysk ma tutaj T B W o wartości pięćset terabajtów i dysk ten kosztuje czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Przejdźmy do zasilacza. Tutaj już standardowo SilentiumPC Vero L trzy o mocy sześćset watów. Zasilacz ten ma certyfikat sprawności osiemdziesiąt plus brąz. Jego sprawność jest na poziomie dziewięćdziesiąt procent. Ma on wentylator o średnicy stu dwudziestu milimetrów. Z ważniejszych złącz, które mogą nas interesować, ma on dwie wtyczki sześć plus dwa pin, czyli będziemy mogli tutaj podłączyć mocniejszą kartę graficzną, ale również będziemy mogli tutaj podłączyć naszego R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Skoro przy płycie wspomniałem o złączach SATA, tutaj też mogę o tym wspomnieć i ten zasilacz ma siedem złączy SATA i dwa złącza Molex i zasilacz ten kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Przejdźmy do obudowy i tutaj też tak w miarę standardowo padł wybór na Zalmana S dwa T G. Wraz z tą obudową dostajemy łącznie trzy wentylatory. Standardowo one są zamontowane dwa na przodzie i jeden na tyle. Są to wentylatory sto dwudziesto milimetrów Gdyby ktoś chciał, można zamontować jeszcze dodatkowo łącznie pięć wentylatorów. Wszystkie te wentylatory mają średnicę sto dwadzieścia milimetrów, a właściwie miejsca na wentylatory mają średnicę sto dwadzieścia milimetrów i możemy je zamontować jeden na przodzie, dwa na dole obudowy i dwa na górze. Jak już wspominałem o dyskach twardych, to tutaj też mogę wspomnieć. W tej obudowie mamy dwie wnęki na dyski dwu i pół calowe i dwie wnęki na dyski trzy i pół calowe. Na panelu przednim mamy dwa złącza U S B dwa zero, jedno złącze U S B trzy zero, mam tutaj też złącze do podłączenia słuchawek oraz mikrofonu i oczywiście mam tutaj przycisk zasilenia i przycisk reset. Obudowa ta kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do koszyka tego zestawu. Ten zestaw kosztuje na chwilę obecną cztery tysiące pięćset dwadzieścia trzy złote i siedemdziesiąt dwa grosze. I teraz przejdźmy do kwestii, czy w tym zestawie dałoby się na czymś zaoszczędzić. I tak, zacznijmy od procesora. Tutaj za bardzo nie ma na czym oszczędzać. Ta i trójka jest jednym z najtańszych sensownych procesorów. Można byłoby jeszcze ewentualnie pomyśleć o dziesiątej czy jedenastej generacji i wziąć czy to i trójkę dziesięć tysięcy sto F, dziesięć tysięcy sto pięć F, czy już na przykład i piątkę dziesięć tysięcy czterysta F czy jedenaście tysięcy czterysta F, więc można coś tam znaleźć innego. Wyszły też ostatnio procesory A M D, ale z tego co mi się wydaje, raczej one tańsze nie są, raczej to będzie cena podobna. Jeszcze tak nawiasem wspomnę, że prawdopodobnie do koszyka dodam jeszcze kilka innych zestawów na Intelu właśnie do, do kwoty cztery tysiące pięćset złotych. Możliwe, że złożę coś jeszcze właśnie na dziesiątej generacji, na jedenastej generacji, tak żeby po prostu był większy wybór. Przejdźmy do chłodzenia. Wydaje mi się, że nie ma sensu brać tańszego chłodzenia. Jeżeli chcecie zaoszczędzić, to po prostu weźcie sobie tą i trójkę w wersji box i używajcie chłodzenia boksowego. Chociaż dużo na tym nie zaoszczędzicie, bo będziecie musieli do tej i trójki dopłacić dziesięć złotych, no to i tak będziecie pięćdziesiąt dziewięć złotych na plusie. Niewiele, ale jeżeli ktoś chce, to może tak zrobić. Co do płyty głównej, jest to jedna z najtańszych sensownych płyt głównych, jeżeli chodzi o ten socket. Co prawda są tańsze płyty na chipsecie B sześćset sześćdziesiąt, więc można coś innego wybrać i oczywiście też mamy przecież inne chipsety, mamy też chipsety H, więc można coś kupić tańszego. Działać to będzie, jednak na przykład będzie tutaj problem w przyszłości z rozbudową takiego zestawu. Co do pamięci, jedyne co tu widzę, jeżeli chodzi o oszczędzanie na nich, to możecie wziąć po prostu teraz jeden moduł o pojemności ośmiu gigabajtów i w przyszłości dokupić drugi taki moduł. Tylko żeby ta przyszłość była raczej, jeżeli chodzi o przyszły miesiąc, a nie o kolejny rok, bo jeszcze ten miesiąc na ośmiu gigabajtach jakoś się przemęczycie. Jeżeli miałby być to dłuższy okres, to jednak nie oszczędzałbym na tych pamięciach i brał od razu szesnaście gigabajtów. Co do karty graficznej, tutaj też zbytnio nie ma na czym oszczędzać, bo jest to jeden z najtańszych modeli R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Jedyne co wam mogę polecić, to po prostu polować na okazję, na promocję, może gdzieś w innym sklepie, gdzieś na Allegro, ta karta po prostu będzie taniej. Pewnie jakoś dużo, dużo nie zaoszczędzicie, ale wydaje mi się, że jakąś stówkę, może dwie, dałoby się urwać jeszcze z tej ceny. Co do dysku, tutaj można by wybrać dysk o pojemności pięćset gigabajtów. Czy warto? Wydaje mi się, że nie, bo dysk jednak o pojemności jednego terabajta W zestawie do grania to wydaje mi się, że jest takie już minimum. Jeżeli będziecie oszczędzali, to jednak lepiej weźcie ten dysk o pojemności pięćset gigabajtów, ale nie wybierajcie dysków pod złącze SATA, bo już jednak nie będą one wiele tańsze, ale będą zauważalnie wolniejsze. Co do zasilacza, tutaj też zbytnio nie ma na czym oszczędzać. Rekomendowany zasilacz karty graficznej to pięćset pięćdziesiąt watów. Jeżeli chcecie mieć trochę zapasu, to tak naprawdę nie ma co wybierać, chociaż realnie ten zestaw nie będzie pobierał tych pięciuset pięćdziesięciu watów, będzie pobierał trochę mniej, ale jednak jeżeli chcecie mieć jakiś zapas, no to te sześćset watów musi w tym zestawie być. I co do obudowy, są tańsze obudowy, jednak warto też zwrócić uwagę na to, że z tą obudową dostajemy trzy wentylatory. W obudowach tańszych może to być jeden wentylator, albo obudowa może nie mieć żadnego wentylatora, więc już na start do takich obudów będziecie musieli dokupić dodatkowe wentylatory i wydaje mi się, że najlepszą opcją, jeżeli chodzi tutaj o obudowę, byłoby poszukanie obudowy używanej, ewentualnie obudowy nowej, która gdzieś tam po prostu leżała sobie na magazynie kilka lat, nikt jej nie chciał i stąd jest tańsza. Czasem widuję takie obudowy czy to na O L X-ie, czy na Allegro w przeróżnych kwotach, ale czasem widuję obudowy czy to SilentiumPC, czy Zalmana, czy Cooler Mastera już od około czterdziestu złotych i czasem można wyrwać coś fajnego za rozsądne pieniądze. I teraz w drugą stronę, czy można coś w tym zestawie ulepszyć, tak aby ten zestaw działał lepiej? Co do i trójki, można ją zmienić na i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. Zmieniłbym tą i trójkę na i pięć, zwłaszcza jeżeli dość mocno korzystacie z procesora, nie wiem, przykładowo renderujecie filmy na procesorze i potrzebujecie szybkiego procesora, jak najbardziej i pięć sprawdzi się w tym zestawie i w takich zastosowaniach. Co do chłodzenia, do tej i trójki wydaje mi się, że nie ma sensu dokupować jej lepszego chłodzenia, ale ten Spartan pięć jest dostępny w wersji Max, wtedy on kosztuje dziewięćdziesiąt pięć złotych i ma on dwa ciepłowody więcej, więc mamy łącznie cztery ciepłowody. Jeżeli ktoś chce, może kupić takie chłodzenie. I co jeszcze? Jeżeli ktoś lubi podświetlenie, jest też ten Spartan pięć dostępny z, w wersji z podświetleniem. Co do płyty głównej, wydaje mi się, że jest to dość podstawowa płyta główna, jednak dla mnie posiada wszystkie funkcje, i które wymagam od płyty głównej. Jednak jeżeli wy wymagacie jakichś konkretnych złącz, konkretnych funkcji, konkretnych cech od płyty głównej, jak najbardziej możecie wybrać inną płytę główną. Może chcecie już płytę na D D R pięć, nie chcecie już D D R cztery, to jak najbardziej też możecie przecież wybrać taką płytę główną. Dalej do pamięci, jak już wspominałem przy pamięciach, można byłoby tutaj już wybrać nieco szybsze pamięci, tak chociaż trzy tysiące sześćset megaherców, jednak jeszcze z opóźnieniami C L szesnaście, żeby te opóźnienia nie były wyższe. No i niestety tutaj wybór takich pamięci kończy się tym, że musimy dołożyć sto pięćdziesiąt, może nawet dwieście złotych, bo niestety te pamięci trzy tysiące sześćset megaherców trochę sobie ostatnio podrożały. Co do karty graficznej, tak jak już wspominałem wcześniej, można wybrać R X sześć tysięcy sześćset X T, sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt X T. W zależności od konkretnego zastosowania, od konkretnych ustawień bywa tak, że te R X-y są szybsze, jednak z tego co widziałem przy niektórych ustawieniach też ten R T X trzydzieści sześćdziesiąt może wyprzedzić te R X-y, jednak chyba z reguły te po prostu R X-y są szybsze w większości zastosowań, jednak one z tego co widziałem R X sześć tysięcy sześćset X T to minimum jakieś dwa tysiące trzysta czterysta złotych, a R X sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt to chyba minimum dwa tysiące pięćset złotych, więc będzie to jednak więcej. Co do dysku, można już szukać szybszego dysku o większej pojemności, można już szukać przecież dysku na złącze P C I Express cztery zero, bo mamy dostępne takie złącze zarówno na płycie, jak i procesor wspiera takie złącza, więc można już szukać szybszych dysków o większej pojemności. Co do zasilacza, jeżeli planujecie jakiś upgrade, zmianę tej i trójki na i piątkę, zmianę tego R T X na coś szybszego w przyszłości, dołożenie pamięci i dołożenie dysku, to jak najbardziej możecie wziąć wersję tego zasilacza o mocy siedmiuset watów, czy kompletnie zmienić ten zasilacz na jakiś inny, może chcecie zasilacz modularny. No tak naprawdę wszystko zależy tutaj od Was, ale są dostępne na rynku lepsze zasilacze. I co do obudowy, jednym z najtańszych upgrade'ów, jaki możecie zrobić, jest dołożenie wentylatorów do tej obudowy. Trzy wydaje mi się, że powinny w miarę wystarczyć do tego zestawu, jednak jeżeli chcecie na przykład wentylator z podświetleniem, bo jednak mamy w tej obudowie przecież okno, to jak najbardziej możecie takie wentylator do tej obudowy włożyć. Obudowa tutaj głównie zależy od waszego gustu i od waszego budżetu, więc po prostu wybierzcie, co tam sobie chcecie. I jak już wspominałem, pewnie w opisie jest kilka wersji tego zestawu, kilka wersji, jeżeli chodzi o koszyk. Pewnie jeszcze coś złożę na dziesiątej czy jedenastej generacji i też wrzucę do koszyka. Być może też wrzucę coś właśnie z tymi R X-ami sześć tysięcy sześćset. Być może uda się jakoś tutaj wcisnąć, zmieniając dysk na nieco mniejszej pojemności, zmieniając obudowę na nieco tańszą, może rezygnując z chłodzenia udałoby się wcisnąć tutaj tą lepszą kartę graficzną. Tak więc polecam sobie sprawdzić w opisie te inne koszyki. I teraz przejdźmy do wydajności takiego zestawu. W Fortnite tysiąc osiemdziesiąt p na ustawieniach performance mamy tutaj całkiem fajne F P S-y, bo czasem one przekraczają nawet czterysta pięćdziesiąt klatek na sekundę, momentami nawet pięćset. Średnio jednak, patrząc na to wideo, możemy się spodziewać około trzystu sześćdziesięciu do trzystu siedemdziesięciu klatek na sekundę. Dalej przejdźmy sobie na przykład do Forza Horizon pięć i tutaj w tysiąc osiemdziesiąt p na ustawieniach w większości ultra, ale jednak nie wszystko jest wymaksowane. Mamy okolice siedemdziesięciu osiemdziesięciu klatek na sekundę, więc są to całkiem przyjemne klatki do ogrania tej gry. Dalej może nieco starsza gra, jaką jest G T A pięć i tutaj mamy okolice stu pięćdziesięciu klatek na sekundę. Nie wspomniałem o ustawieniach, są to ustawienia tysiąc osiemdziesiąt p na bardzo wysokich i tutaj w tej grze już mając na przykład monitor sto dwadzieścia herców czy sto czterdzieści cztery herce będzie można wykorzystać właśnie te herce ponieważ będziemy mieli odpowiednią ilość klatek na sekundę, żeby to po prostu wykorzystać. Dalej przejdźmy może jeszcze do Valoranta i tutaj w tysiąc osiemdziesiąt p na ustawieniach low mamy okolice dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu klatek na sekundę, czasem to spada, czasem to rośnie, średnia by wyszła pewnie w okolicach dwustu pięćdziesięciu klatek na sekundę. I ostatnią grą, którą sobie dzisiaj sprawdzimy, jest C S G O i tutaj też tysiąc osiemdziesiąt p na ustawieniach niskich i mamy tutaj okolice trzystu pięćdziesięciu klatek na sekundę, więc są to bardzo przyjemne F P S-y, przynajmniej dla mnie wydają się to bardzo przyjemne F P S-y i jak widać w tysiąc osiemdziesiąt p można pograć i nie trzeba będzie też tutaj detali specjalnie obniżać na low, ponieważ w niektórych grach będzie tutaj można pograć na ultra, a jeżeli macie monitor o odświeżaniu powiedzmy stu czterdziestu czterech herców czy stu dwudziestu herców, to obniżając nieco te detale będziecie mogli uzyskać tyle F P S-ów, żeby po prostu, żebyście mogli po prostu użyć tego odświeżenia i wykorzystać w pełni potencjał waszych monitorów. Ale w tym filmie byłoby na tyle. Jeżeli ten film wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego zestawu czy do innych zestawów, możecie je zostawiać w komentarzach. Tak samo w komentarzach możecie zostawiać wasze propozycje zestawów właśnie do czterech tysięcy pięciuset złotych. W tym filmie byłoby to na tyle. Na razie, cześć.